A. Znowu co? A, a. Znowu co? A, a. Znowu co? Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo, nowy cash na debilach, ale nie ufam debilom. Nowy track, nowy tilo, nowy staw, nowe kilo. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Ja chcę klub, Corvette albo Bentley, a nie Kalibu, czy znowu mają pretensje? Jak on się nazywa, kurwa nie wiem, W W W W. A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj piętę. Mam energii jak Duracella w zapasie jeszcze więcej. Ona po dolary w hasie, a po kutasa to prędzej. Lubię, jak ją trzymam w pasie, albo trzymam ją za ręce. Ja przy kasie, a już nigdy bez niej. Naładowany suko, chociaż prąd już mnie nie tyka. Potrafię se poradzić, młody Matias na głośnika. On chciał wejść tak wysoko, a się potknął i kuśtyka. Jakaś suka, której nie znam, pyta, czy puszczę jej blika. Jestem wyciszony, suko, nic mnie nie dotyka. Lista mnie nie znajdziesz nawet jak pogrzebiesz plika. Uwierz, umiem się postarać, kurwa, żeby było miło. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą.